Witam Państwa dwudziestego trzeciego grudnia. Zapraszam na analizę indeksu według technik Fibonacciego. Tradycyjnie w pierwszej kolejności WIG dwadzieścia. Dzisiaj w porannej fazie handlu mieliśmy kontynuację tendencji wzrostowej, jaka zarysowała nam się w końcówce piątkowego handlu. W efekcie otwarcie wypadło ponad eksponowanym przeze mnie węzłem dwa tysiące czterysta dwanaście dwa tysiące czterysta osiemnaście i ta strefa teraz funkcjonuje na wykresie jako lokalna strefa, jako lokalna zapora popytowa. No i dobrze byłoby, gdyby kupującym udało się dzisiaj wybronić ten lokalny węzeł popytowy. W przeciwnym bowiem razie no, sytuacja byłaby jednak trochę niejasna, niepokojąca. Silny wzrost presji popytowej, próba wykreowania ruchu i niestety po raz kolejny kontra, skuteczna kontra ze strony niedźwiedzi. Trochę by to ten wizerunek techniczny wykresu w ujęciu krótkoterminowym skomplikowało. W tej chwili natomiast no, mamy taki wstępny sygnał wzrostu aktywności popytu i jeśli udałoby się utrzymać dzisiaj tą strefę dwanaście osiemnaście, byłaby to zapowiedź kontynuacji ruchu w kierunku bazowego, znanego nam już węzła podażowego dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt sześćdziesiąt sześć. Tak jak sugerowałem w piątek, to jest w tej chwili rzeczywiście kluczowa strefa Fibonacciego, dwie przecinające się w tym ro-, w tym rejonie linie patchworka, istotne zniesienia wewnętrzne. To wszystko plasuje ten przedział dość wysoko w hierarchii ważności. Analogiczną strefą na kontraktach jest na pewno przedział dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt pięć do dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt. Póki co są kłopoty jednak z zanegowaniem strefy dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt pięćdziesiąt sześć. Dość ciekawy przedział cenowy z racji koncentrujących się tutaj zniesień wewnętrznych, ale też warto podkreślić, o, podkreślić ten fakt, że wypadają tutaj projekcje takiego intradayowego, symetrycznego układu A, B, C, D. Na razie notowania kontraktów przebiegają poniżej właśnie tej strefy, doszło tylko do jej naruszenia. Tak jak sugerowałem w komentarzach, niepokojący sygnał, trochę negujący dzisiejszy wzrost aktywności popytu, to dopiero zanegowanie dość silnego według mnie w tej chwili przedziału wsparcia dwa tysiące czterysta dwadzieścia dwa dwadzieścia siedem. Zdecydowanie inaczej wygląda indeks DAX w porównaniu z WIG dwadzieścia, czy też z kontraktami. Tutaj mamy nowy szczyt w ramach kreowanego ruchu wzrostowego i obecnie zwróciłbym uwagę na filtr cenowy, to jest poziom dziewięć tysięcy czterysta osiemdziesiąt dwa. Zanegowanie tego pułapu cenowego to kolejny sygnał zapowiadający kontynuację ruchu wzrostowego. Wsparciem pozostaje strefa dziewięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt cztery sześćdziesiąt siedem.
No i podobna w sumie sytuacja na indeksie S and P, również nowe maksimum cenowe, naruszenie znanej nam już od kilku tygodni strefy oporu tysiąc osiemset jedenaście tysiąc osiemset siedemnaście. Jeśli notowania utrzymałyby się ponad tym właśnie przedziałem cenowym, byłaby to zapowiedź kontynuacji ruchu wzrostowego. Intuicyjnie czujemy, że inny wariant, alternatywny wariant, czyli jedynie krótkotrwałe naruszenie tej strefy, to wstępny sygnał słabości, wyczerpywania się impetu tego silnego ruchu wzrostowego, ale potwierdzeniem byłoby dopiero zanegowanie strefy wsparcia tysiąc siedemset siedemdziesiąt pięć siedemdziesiąt osiem. Tyle z mojej strony, jeśli chodzi o analizę indeksów. Kończąc, chciałbym życzyć Państwu zdrowych, spokojnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia. Dziękuję bardzo, serdecznie Państwa pozdrawiam.